Mamy 23:35. Goście się jeszcze bawią, a ja jako organizator chciałem podziękować gospodarzowi fabryki Lloyda, że lokal jest tak klimatyczny, przepiękny do roka, ale lokal i piękne zastawy to nie wszystko, liczą się ludzie. Łukasz Gliński, działacz, w ogóle członek zarządu Konfederacji Pracodawców. No i też mogę powiedzieć, nasz klient Matbudu. Bardzo się cieszę, bo wiecie, no zrobił kawał dobrej roboty i za to ci dziękujemy.
Tak, przy okazji tak, oczywiście.
No ja już się wyłączę i pozostawię z koleżanką. Może Łukasz, powiesz trochę o tej tajemnicy sukcesu.
A ja mam coś powiedzieć. Tak.
No właśnie, bo to nowe miejsce na mapie kulinarnego Bydgoszczy, prawda?
No nowe miejsce i kulinarne, i kulturalne. Z takiej to przyczyny, że jest to obiekt, który jest zabytkowy, a przy okazji renowacji zabytków wymyśliliśmy dla niego nową funkcję, czyli taką funkcję eventową. Robimy między innymi spotkania, chociażby takie jak dzisiejsze, czyli kultura połączona z dobrą muzyką, impreza zamknięta, właściwie event firmowy, ale oprócz tego robimy bardzo wiele różnego rodzaju koncertów.
Z dobrą muzyką.
Obiekt jest bardzo mobilny, można w bardzo różny sposób go zaaranżować. Ma między innymi mobilną trybunę, taką teatralną, można go zaaranżować w formie takiej gdzieś bankietu. Można wymyślić sobie imprezę okolicznościową, można właśnie zorganizować różnego typu koncert. Obiekt jest przy okazji dwupoziomowy, a to wszystko dlatego, że właściwie budynek odwzorowaliśmy do oryginału. Tak jak wyglądał te ponad 130 lat temu, tak wygląda i dziś.
No właśnie, ja zapytam.
Dobrze bawić.
Ja zapytam, co to było wcześniej, bo na pewno fabryka, ale fabryka czego dokładnie?
To jest firma, która rozpoczynała od budowy statków, a potem po wojnie, II wojnie światowej już raczej bardziej remontowała statki. Czyli z tą dzisiejszą funkcją, którą mamy, jest niewiele wspólnego, choć pewne elementy tej hali produkcyjnej pozostały. Dziś po prostu można się w niej dobrze bawić.
Na koniec chciałam zapytać, czym powinien wyróżniać się dobry, lojalny przedsiębiorca?
No, na pewno ja niekiedy to powtarzam, że taką elementarną sprawiedliwością i uczciwością to na pewno procentuje, jeśli biznes prowadzi się wiele lat. Tak? I to chociażby w stosunku do klientów, czy też do pracowników, których się zatrudnia, także właściwie jest to porównywalne. To daje pewną gwarancję i stabilność tego, że jak biznes się dobrze prowadzi, to i będzie się dobrze rozwijał i będzie długo można go prowadzić.
Tak to wygląda. Ja akurat fabrykę Lloyda remontowałem całkiem niedawno, bo obiekt niestety otworzył się w bardzo nieszczęśliwym momencie, ponieważ w pandemii.
W najtrudniejszym czasie dla tej branży gastronomicznej i kulturalnej.
Tak, ta działalność jest tego obiektu bardzo krótka, ale pochodzę z branży, którą już prowadzę ponad 28 lat, także jakby też dobrze wiem, jak to jest, jak trzeba firmę rozwijać przez długie, długie lata.
Mhm. I tutaj w Kujawsko-Pomorskim, tak? Pan działał wcześniej w tej branży gastronomiczno-kulturalnej, czy wcześniej w jakimś innym A w jakim regionie, może pan zdradzić?
Działałem tu w Kujawsko-Pomorskim, ale w branży całkiem innej, w branży specjalistycznej branży utrzymania czystości i higieny.
A, w innej branży, rozumiem.
A to jest coś, co przypadkiem stało się własnością naszej firmy i przy tej okazji <laughs> rozpoczęliśmy i renowację, i wpisywanie tego obiektu na listę zabytków. I tak te losy się potoczyły.
Mhm. Pięknie dziękuję za dzisiejszą rozmowę i życzę dalszych sukcesów.
I wzajemnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.